Hejka, dzisiaj będziemy uczyć się nowej komendy dla kotów, takiej jak podaj łapę. Cała komenda polega na tym, że ja trzymam smaczka w ręku, a kotek w momencie, o właśnie tak jak Ginny teraz dotknie mi w rękę i ja mogę jej już dać smaczka. Dobrze, dziękuję, ale ty musisz wiedzieć, że to jest podaj łapkę. Podaj łapkę. No ty już wiesz, tak, ty już wiesz, super, ale podaj łapkę. O tak, pięknie, proszę. No. Obrót, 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 siad i łapka. Podaj łapkę. Tak, proszę bardzo. Podaj łapkę. Podaj łapkę. Okej, mogę ci dać. Podaj łapę. O tak, proszę bardzo. O, siad. Podaj łapę. Podaj łapę, super. Siad. Podaj łapę. Podaj łapę. Pięknie, dziękuję. To by było już na tyle. Dziękujemy bardzo i do zamiauczenia.